Czy WOT idzie w kierunku złym czy dobrym? Co bitwę mam po 6 czerwonych graczy. A jakie to ma znaczenie, czy ty masz czerwonych graczy, czy nie masz czerwonych graczy? Jakie to ma znaczenie dla kierunku gry? Kierunek nie ma żadnego znaczenia. Graczy, poziom nie ma wpływu na kierunek gry. Możesz mieć 15 czerwonych i to nie ma znaczenia na kierunek gry, tak? To jedno nie oznacza drugiego, że na przykład jak spotykasz dobrych graczy, to nie znaczy, że gra się dobrze rozwija, a jak spotykasz złych, to też nie oznacza, że dobrze się rozwija. Jakby było tak, że spotykasz tylko dobrych, to jest to niebezpieczne. No bo to znaczy, że już nikt nowy nie dołączy do gry. Więc to byłoby źle. Coraz mniej dobrych graczy gra w tą grę. No nieprawda, no. Grają dobrzy, grają słabi, no. To jest beznadziejne w tym Rhinoceronte, co nie? Ale gdyby się ruszył, to byś go tak nie trafił. Czy nie? Ta arta, kurde. Jak to weszło w ogóle? Serio, że to weszło? Czemu on się nie rusza? Ale cię mało zaskoczył. Wyposażenie na superkonia masz HP, fioletowy turbo, fioletowy dosyłacz. No, koń z fioletowym turbo to nieźle zapiernicza. Arta ci trochę tutaj farmi na pewno. Koń jest w tej pozycji lepszy od pewnie Chieftaina, bo tu się bardziej DPM przydaje. A koń ma lepszy DPM. I więcej życia. No. Mi się wydaje, że ja czasami mam lepsze wyniki na koniu niż na Chieftainie.
Ten IS-7 dał ci taką tarczę ładną, Boże. A nie wiem, ten IS-7 to mam wrażenie, że chyba... No to jakiś kolega z Plutonu, czy o co chodzi? No niewiarygodne. Szkoda, że Arta tego Rhinoceronta nie skończyła. Ej, ten gościa tam Ród znam. Kojarzę tego gracza w Chieftainie. Czy on dostał od Arty? Czy co go trafiło za 800? Czy Grill? Chyba to Grill był. To był chyba Grill. Czemu w gąskę? Jak ja bym tam stał, to od razu byłby fokus i zgon. A tam zrzędzisz, kurde, dziadu. Nie zginąłbyś od razu, to kłamiesz. No. Coś wiesz, to kolega dobrze zagrał tutaj. Tutaj się za skałką ustawił. Potem schował się za sojusznika, bo akurat i tak ginął. Więc dobrze zagrał. Nie powiedziałbym, że wiesz, od razu by zginął też, no. Kolega trochę się napocił, żeby nie zginąć właśnie tak od razu. Trochę pomógł sobie. Tak szczerze mówiąc, to w tej bitwie dychę można wyciągnąć. Da radę dychę wyciągnąć. Ładne hesze, ładne hesze.
Dychę da radę. Jeszcze jest szansa na dychę. 10 koła jest do zrobienia. Już go tam nie ma, już się ruszył. Ja bym chyba cisnął. Chyba bym cisnął. Ja na tej mapie kiedyś mogłem zrobić 10 tysięcy, ale nie zrobiłem. Bo cisnąłem. Zabrakło mi 700 chyba. Zatrzymałem się na 9000 coś. Bo właśnie poczułem się zbyt pewnie. Więc pamiętajcie o tym, że ta pewność siebie to niestety, ale jest toksyczna. Trzeba wiedzieć, kiedy przestać cisnąć. Ładnie. Trafił, ale i tak ładnie. O, ciężko będzie zrobić dychę teraz tak. Mało życia, musisz grać pod artę. Wydaje mi się, że dychy nie będzie już. Arta go zabierze, ta, Arta ci go zabierze. No już dychy chyba nie da rady. Chodź. Pytanie, czy Arta trafi tego grilla. Brakuje ci do dychy 1700, oni mają 2,5 tysiąca. Takie pytanie mam. Wolicie oglądać turnieje 7 na 7 czy 15 na 15? Odbił się! Dobrze, kurde, twój! Tłucz go! Ważna gącha już nie ucieknie. No, chyba go masz. Ładnie! No, jak arty porobisz, to 10 będzie. Pariel 15 na 15, S tobą 7 na 7, Muselite 15 15, 15 15, Ozywek 7 na 7. Nie no, więcej osób woli 15 na 15. Ja też wolę 15 na 15. Też wolę 15 15.
Teraz robią turnieje 7 na 7, bo są lepsze nagrody. Łatwiej zrobić opłacany turniej 7 na 7, no bo zobacz, Wargaming nie chce dać ci pieniędzy. Wargaming nie chce dawać dużo pieniędzy. A ciężko jest dać sensowne wynagrodzenie dla na przykład składu 20-osobowego, no bo jak dasz za pierwsze miejsce 2000 euro do podziału na 20 graczy, to jest to 100 euro. 100 euro za kwalifikację, 2 dni gry. To się po prostu nie opłaca. Kwalifikacje, treningi, 2 dni grania za 100 euro. Za pierwsze miejsce. Moje pytanie jest, kto ma to grać? Tytuł najlepszego klanu, a ty musisz grać z 15, z 18 godzin za 100 euro? To się ludziom nie chce. Za tytuł najlepszego gracza. To się, no, nie kalkuluje, co nie? A tu masz 7 na 7, 2000 euro. Śmiech na sali. No, szczególnie przy zarobkach Wargamingu. Szczególnie przy zarobkach Wargamingu jest to śmieszne. I przy tym, jaki to jest poziom wymaganej gry, jaki jest wynagrodzenie za takie podobne wyniki w innych grach, co nie? O kurde! Ale fart! Trafił cię apekiem za 500. Więc po prostu teraz masz za pierwsze miejsce powiedzmy te 200-300 euro. No to jeszcze ujdzie, co nie? To tam no jakoś to można zdzierżyć. I ci gracze grają te turnieje.
Natomiast no, w tych 15 na 15 Wargaming nie chce dawać dużych nagród, bo wolą brać pieniądze dla siebie, a nie dla innych, dla graczy rozdawać najlepszych. Więc te nagrody są po prostu śmieszne, co nie? Oczywiście ktoś może pomyśleć sobie, że to jest zawsze cokolwiek, co nie? Ale pamiętajcie o tym, że to nie jest przyjemność już, tak? To już traci się przyjemność, jak oni muszą siedzieć i grać i czekać często, zmęczony siedzisz, musisz... To już nie jest przyjemność na tym etapie, tak? Bo to nie jest tak, że się gra i gra i gra, tylko siedzisz i czekasz na bitwy. Musisz po prostu już... Tracisz czas, co nie? Ty siedzisz, tracisz czas, musisz taktyki szykować i tak dalej, dowódca. To już wtedy już się zaczyna robić jak praca, a nie przyjemność. Przyjemność jest jak sobie grasz, ile chcesz i tak dalej, a to już jest, wiesz, grasz tyle, ile musisz. Więc ta przyjemność jest zatracona. Jest satysfakcja z wyniku, ale przyjemność jest jak nie ma tego przymusu. Jak wchodzi przymus, wymogi, to wtedy traci się ta przyjemność, a jest bardziej obowiązek. No więc dlaczego są takie turnieje 7 na 7? Mówię to dlatego, że chcę wytłumaczyć wam, skąd to się wzięło, że jest teraz 7 na 7 części. Nie ma 10 tysięcy, kurde. Nie ma 10 tysięcy, chyba że na ślepo. Chyba że na ślepo. Nie ma 10 tysięcy, kurde. Nie ma. Gratuluję wyniku, ale nie ma. Cholera, szkoda. No ale mówię, po prostu najgorsze jest to, że choć chyba większość z was woli 15 na 15, to turnieje będą takie 7 na 7 pewnie. Czego oczywiście tak bardzo nie lubię. Cześć Alwinek, siema.
Siema Ruska Mafia, czy warto grać KW2? Można grać. Ile WG zarabia? Nie umiesz tyle, do tylu nie umiesz liczyć. Jakbym ci powiedział, to byś spadł z krzesła. Zarabiają tyle, żeby się niczym nie przejmować. Cześć Dawid, siema. Miliony, człowieku, miliony, żeby to były miliony. Oni dla milionów nie wstają. Jak oni zarabiają po paręnaście milionów na jednej premce w kilka dni. Jak przecież wychodzi czołg premium nowy, to oni zarabiają kilkanaście milionów na jednym czołgu. W kilka dni. Na jednym czołgu, nie licząc golda. Nie licząc golda, konta premium, innych czołgów premium. Oni zarabiają kilkanaście milionów w kilka dni na jednej premce nowej. 8 tieru. To ty,